Cześć, witam. Słuchajcie, dzisiaj będziemy mówili o, o diecie. E, bardzo często mówi się o, zwłaszcza o, trening, o posiłkach e, potreningowych, które są dla nas ważne ze względu na to, że po treningu siłowym e, trzeba dostarczyć dużo węglowodanów, żeby uzupełnić nasze zapasy glikogenu, nabić nasze mięśnie glikogenem w odpowiedni sposób, zapewnić stały dopływ węglowodanów przez parę godzin po treningu, zwłaszcza w okresie budowania masy mięśniowej jest to, jest to bardzo ważny element. Więc te, te posiłki potreningowe. Natomiast nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś, jak bardzo ważny jest posiłek przedtreningowy. Tutaj oczywiście można powiedzieć, że całokształt diety jest bardzo ważny w sportach sylwetkowych, zwłaszcza gdzie chcemy pracować nad naszą sylwetką, więc tak naprawdę każdy posiłek jest ważny, ale dzisiaj zajmiemy się posiłkiem przedtreningowym. W dietach z fazami ładowania, z fazami jedzenia, z fazami postu z reguły ćwiczy się praktycznie na czczo. Czy to będzie na czczo rano na czczo, czy to będzie wieczorem, wieczorem też będzie z reguły na czczo. Z reguły jest ten trening wykonywany wiele godzin po spożytym, po spożytych posiłkach, po spożytej, po zamkniętej fazie jedzenia. Więc w tego typu dietach z reguły ćwiczymy praktycznie na pusty żołądek, prawie tak jak nasz organizm byłby całkowicie na czczo. Natomiast przy normalnym rozkładzie, czy to będzie dieta z trzema, czterema, czy pięcioma posiłkami, czy sześcioma, z reguły ten posiłek jest spożywany gdzieś, gdzieś przed treningiem. Im więcej tych posiłków, czy to będą cztery, pięć, czy nawet sześć posiłków, tym bliższy będzie czas treningu do czasu spożywanego przed nim posiłku, no nie? Ze względu na podział dnia na sześć czy pięć posiłków. Posiłek przedtreningowy, zwłaszcza w takich dietach, gdzie mamy tych posiłków więcej, jest, jest tutaj jego skład jest dość, dość istotny. Czy to będzie okres budowania masy mięśniowej, czy to będzie okres redukcji, <clears throat> z reguły trzeba zadbać tutaj o parę rzeczy. Przede wszystkim o to, żeby nasz żołądek nie był zbyt pełny w czasie treningu. Więc tutaj spożywanie posiłków bezpośrednio przed treningiem nie jest zbyt wskazane, ponieważ nasz organizm cały czas trawiąc treści pokarmowe, rozkładając sobie tutaj ten nasze składniki w żołądku, będzie zużywał do tego też energię, więc, więc będzie nas to dodatkowo troszeczkę męczyć. Oraz oczywiście kwestia zapełnienia żołądka <clears throat> niezbyt, niezbyt Wskazana przy wykonywaniu intensywnych treningów, gdzie staramy się utrzymać dużą intensywność treningu, pracujemy na dużych obciążeniach, też staramy się robić w miarę szybko serię, nie, nie robiąc zbyt długich odpoczynków, więc tutaj zapełnienie żołądka będzie pewnego rodzaju dyskomfortem i ze względu na trawienie, na zużywanie energii przez nasz organizm, na samo trawienie i ze względu po prostu komfortu spowodowanego, spowodowanego, czy też, przepraszam, brakiem komfortu spowodowanego uciskiem zapełnionego żołądka na, na przeponę, przez co troszeczkę nam się będzie ciężej oddychało. Jak wiecie, robiąc intensywny trening, zwłaszcza jeżeli robimy trening dużej partii, jakiejś dużej grupy mięśni, czy to będą plecy, czy nogi, tutaj ten oddech jest wtedy bardzo ważny między seriami, więc jakikolwiek ucisk na przeponę, czyli uniemożliwiający nam głębokie, głębokie oddychanie, będzie na pewno powodował dyskomfort. To są kwestie związane z komfortem i z, bezpośrednio z obciążeniem naszego organizmu, z niemożliwością tutaj podjęcia, zwłaszcza przy tych dużych partiach mięśniowych, odpowiednio intensywnego treningu. Natomiast dochodzi jeszcze jedna kwestia <clears throat> związana z poziomem cukru we krwi. W momencie, gdy zaczynamy trening siłowy, będziemy chcieli tak go prowadzić i tak kierować naszym poziomem cukru we krwi, tutaj też uzupełnieniem później glikogenu, czyli tego cukru mięśniowego. Będziemy chcieli tak to wszystko ustawić, żeby nasz organizm podczas treningu był już na niskim poziomie cukru, na w miarę stabilnym przede wszystkim i w miarę niskim poziomie cukru we krwi, tak żeby później po zakończonym treningu ten poziom cukru we krwi spadł jeszcze bardziej i później zaczynamy ładowanie, które po prostu na obniżonym poziomie cukru we krwi po treningu będzie zdecydowanie skuteczniejszy, więcej węglowodanów na skutek wyrzutu znowu cukru we krwi, wyrzutu insuliny będzie skuteczniejsze. Bardzo ważna rzecz, tutaj ten dyskomfort i fizyczny spowodowany z oddychaniem i z tym zapełnieniem żołądka oraz też może nastąpić dyskomfort siłowy, energetyczny, ponieważ jeżeli nam zbyt gwałtownie spadnie poziom cukru we krwi w momencie, gdy zaczynamy trening, <clears throat> czyli posiłek został zjedzony przed treningiem zbyt, w zbyt krótkim czasie i miał zbyt dużo węglowodanów, tu z reguły może nastąpić spadek poziomu cukru we krwi, dość gwałtowny spadek poziomu cukru we krwi, który spowoduje u nas senność, osłabienie, mniej energii do wykonania tego ciężkiego treningu. Więc skład posiłku przedtreningowego, jeżeli sobie już dzielimy węglowodany, W ciągu dnia na pięć posiłków przykładowo. Dobrze by było sobie troszeczkę na przykład w tym posiłku przedtreningowym, jeżeli odczuwamy czasami taki troszkę spadek energii, dobrze by było sobie te węglowodany w tym posiłku przedtreningowym troszeczkę ograniczyć, czyli zmniejszyć ilość węglowodanów, <clears throat> zostawiając oczywiście odpowiednie ilości białka i tłuszczy w tym posiłku. Wtedy na pewno nie będzie dochodziło do tych spadków energetycznych. E, oczywiście taki spadek energetyczny jest e, tutaj w sportach, e, gdzie chcemy się e, nastawić na duże ciężary, no tak jak mówię, niezbyt wskazany. E, będzie nam się po prostu źle ćwiczyło gdzieś tam. Na pewno e, niektórzy z Was odnotowali takie spadki i brak energii gdzieś tam w połowie treningu, e, czy nawet przy początku treningu już ten spadek spowoduje po prostu nasze osłabienie. Więc oczywiście czas spożycia posiłku przed treningiem, objętość tego posiłku oraz też skład tego posiłku ze względu na ilości węglowodanów i rodzaj też węglowodanów jest bardzo ważny. Jeżeli oczywiście zastosujemy węglowodany, które dłużej się trawią, wolniej uwalniają glukozę do krwi, czyli jakieś źródła typu płatki owsiane, kasza gryczana, ryż brązowy czy też soczewica, zdecydowanie tutaj może wtedy też zostać duża ilość węglowodanów w tym posiłku, ponieważ one i tak będą dużo dłużej uwalniały tą energię i nie, nie, raczej nie natrafimy na ten moment gwałtownego spadku poziomu cukru we krwi. Natomiast też te produkty się troszeczkę dłużej trawią, dłużej zapełniają żołądek, więc z drugiej strony możemy z kolei odczuć ten dyskomfort taki bezpośrednio związany z zapełnieniem żołądka. Oczywiście każdy organizm, każdy odczuwa to troszeczkę inaczej. Jedni mogą zjeść dość szybko przed treningiem, inni potrzebują więcej czasu odczekać od spożytego posiłku do treningu. <clears throat> Jest to kwestia troszkę tutaj indywidualna. Natomiast zdecydowanie zabezpieczenie się przed tym spadkiem to jest troszeczkę ograniczenie ilości węglowodanów, rodzaju węglowodanów w tym posiłku i w miarę odsunięcie go od treningu. Oczywiście te, tutaj trzeba znaleźć jakąś równowagę, czy też ten posiłek, jeżeli jemy pięć posiłków w ciągu dnia, no to odejmując czas na wykonanie treningu, odejmując czas tego, ten czas przed treningiem, przed, od zjedzenia posiłku przedtreningowego do treningu plus czas treningu. Oczywiście ta przerwa między posiłkami nam się tutaj wydłuży przed tym posiłkiem przedtreningowym oraz pierwszym posiłkiem potreningowym. Przerwa nam się troszeczkę wydłuży, więc trzeba znaleźć jakąś równowagę pomiędzy właśnie odsunięciem tego posiłku od treningu w czasie, pomiędzy zredukowaniem odrobiny ilości węglowodanów w tym posiłku oraz ewentualnym wykorzystaniem innego źródła węglowodanów niż, niż ryż czy jakieś inne szybkostrawne źródła węglowodanów. Więc takie metody możecie sobie tutaj zastosować. <clears throat> Co jest ważne też w czasie treningu, To jest spożywanie płynów podczas treningu. Raczej w sportach sylwetkowych staramy się nie dostarczać za dużo węglowodanów w czasie treningu, więc jeżeli wybieramy napój izotoniczny, to, to tutaj stężenie rzędu czterech do pięciu procent węglowodanów, w zależności oczywiście od tego, ile tego napoju wypijemy w ciągu treningu, natomiast stężenie rzędu czterech do pięciu procent węglowodanów w takim napoju izotonicznym jest jeszcze do przyjęcia, natomiast większej ilości rzędu dziesięć, piętnastu czy nawet dwudziestu procent, czyli taki napój, który będziemy spożywali, który będzie miał dużo węglowodanów, tutaj niepotrzebnie, niepotrzebnie nie spo-, będziemy cały czas uzupełniali te zapasy glikogenu w mięśniach, podmieniali je, nie uzyskamy też takiego treningu, przepraszam, efektu później po treningu, w którym ta nadkompensacja, czyli większa ilość węgli tłoczonych do, do mięśni będzie przez to, że po prostu będziemy je na bieżąco dostarczali. Wtedy troszeczkę mniej, mniejszy bodziec dla mięśnia, mniejsza, mniejsze, mniej, mniej troszeczkę władujemy po treningu do tych mięśni. Oczywiście tyczy się to sportów sylwetkowych, w sportach innych typu sporty walki, lekka atletyka, pływanie, bieganie, prawda, tutaj kolarstwo. W tych sportach zdecydowanie <clears throat> też będziemy oczywiście chcieli wchodzić na trening na w miarę pustym żołądku, czyli tutaj z reguły jeszcze posiłek ten przedtreningowy będzie jedzony dłużej, w większym odstępie czasowym od, od treningu, zwłaszcza w przypadku sportów takich jak pływanie, tutaj gdzie, ska-, gdzie pływamy dużo, czy w lekkiej atletyce, gdzie skaczemy dużo i tak dalej, jest dużo, dużo ruchów wykonujemy całym naszym ciałem. <clears throat> Tutaj na pewno będzie można stosować większe ilości węglowodanów z kolei w czasie treningu, czyli w tym napoju izotonicznym, ponieważ tutaj jest wysiłek długotrwały, ciągły wysiłek z reguły, więc zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie jeszcze bardziej odsunięcie posiłku przedtreningowego, natomiast w czasie treningu z kolei dołożenie napoju izotonicznego o troszeczkę większym stężeniu węglowodanów, <clears throat> gdzie tych węgli po prostu będzie więcej, czy to będzie w granicach dziesięć procent, czy nawet piętnaście procent węglowodanów w takim, w takim roztworze już przygotowanym z proszku, czy to sami będziemy sobie na bazie carbo tworzyć taki napój, czy, czy na bazie Vitargo. Em, tutaj można bardzo różnie, ale to każdy sportowiec, y, tutaj na pewno odczuje jakiś procent, y, dobierze pod siebie, pod swój trening, tak żeby przy ilości wypitego płynu, przy danym stężeniu tych węglowodanów ćwiczyło mu się dobrze, żeby nie spad-, nie, nie mieć spadków też energetycznych i cały czas utrzymać poziom energii dość wysoko, gdzie właśnie w tych sportach jest to bardzo istotne. Natomiast tak jak mówię, przy treningu siłowym wykorzystujemy generalnie duże obciążenia, głównie bazujemy na energii, która jest zamknięta w mięśniu w postaci glikogenu mięśniowego, który został zamknięty tam po poprzednim treningu danej partii mięśniowej na skutek odpowiedniego uzupełnienia zapasów glikogenu przez spożywanie węglowodanów, później prawidłowej diety przez kolejne dni, więc ten glikogen zamknięty w mięśniach jest nam w zupełności wystarczający, wystarcza nam do wykonania intensywnego treningu, więc nie ma tutaj potrzeby dokładania w czasie treningu żadnych źródeł <clears throat> energii w postaci węglowodanów w zwiększonej ilości. Więc kwestia posiłków przedtreningowych, właśnie rozplanowanie, trzeba zauważyć trzy najważniejsze rzeczy. Odsunięcie tego posiłku w czasie od treningu, wielkość tego posiłku, czyli ilość węglowodanów spożytych tam, zwłaszcza, ale też białek i tłuszczy, ponieważ zapełnienie żołądka dużą ilością treści pokarmowych w postaci i węglowodanów, i białek, i tłuszczy wydłuża nam automatycznie czas trawienia wszystkiego. Jeżeli wrzucimy wszystko naraz do żołądka, wtedy czas trawienia nam się zdecydowanie wydłuża i tutaj już <clears throat> same łatwostrawne produkty nam nie pomogą, ponieważ organizm musi dzielić, trawić równocześnie i tłuszcze, i białka, i węglowodany. Wtedy troszeczkę ten czas trawienia się wydłuża. Więc tak jak mówię, odsunięcie posiłku od treningu w czasie, skład, wielkość posiłku i wykorzystane źródło węglowodanów, które tutaj będziemy używać. No oczywiście każdy to musi indywidualnie pod siebie dobrać, natomiast są to takie wskazówki ogólne na temat posiłku przedtreningowego, co jest ważne, żeby w tym posiłku sobie ewentualnie pozmieniać, jeżeli czujemy jakiś albo dyskomfort ze względu na zapełnienie żołądka, albo odbieramy, odczuwamy mocne spadki energetyczne podczas takiego treningu. Więc myślę, że jeżeli te informacje, które tutaj podałem, dość proste, dość łatwe i dość czytelne, jeżeli będziecie w stanie sobie troszeczkę pokombinować ze składem i wielkością posiłków przedtreningowych, wtedy na pewno ustrzeżecie się od, od tych spadków energii, czy też właśnie dyskomfortu spowodowanego zbytnim zapełnieniem żołądka. Tyle na temat posiłków przedtreningowych. Pozdrawiam.